Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj po raz pierwszy nagrywam dla Was filmik i postanowiłam zacząć od tego, jak zaczęłam pielęgnować i dbać o swoje włosy. Przyznam, że mam niestety problem z ich wypadaniem, a na pewno wiąże się to ze stresem, jaki przeżywamy, może z jakimś tam nieodpowiednim odżywianiem, no i z nieodpowiednią też pielęgnacją. Trzeba przyznać, że tych kosmetyków w sklepach jest mnóstwo i nie wiemy, co w ogóle wybrać. Często po jakimś szamponie, odżywce dostajemy wysypki, swędzi nas skóra głowy, wypadają nam włosy, są przesuszone i absolutnie nie wiemy, co z tym zrobić. Ja postanowiłam zastosować od jakiegoś czasu taką naturalną pielęgnację i yy, kupiłam sobie maseczkę. Yy, To jest maseczka drożdżowa yy, babuszki Agafi. Yy, Nie mogę jeszcze powiedzieć bardzo dużo o tej masce, ponieważ zaczęłam ją stosować od niedawna. Yy, Powiem tylko, że to jest drożdżowa maska do włosów, która ma nam stymulować ich yy, wzrost. Wszystkie składniki tutaj są naturalne. Zapach, jeśli chodzi o mnie, nie jest najlepszy, no ale nie chodzi tutaj w sumie o zapach, tylko działanie, jakie ma nam ta maska przynieść, prawda? Także po umyciu włosów trzeba nałożyć tą maskę, odczekać jakiś czas i później ją spłukać. Myślę, że w ogóle stosowanie jakichkolwiek środków, prawda, można dopiero ocenić po regularnym używaniu przez jakiś dłuższy czas. Na pewno wspomnę Wam, jaki efekt dają mi te kosmetyki. I tak, właśnie to jest jedna maska drożdżowa, tak jak mówiłam. Ostatnio też y, zakupiłam maskę z tej samej właśnie firmy, y, Babuszki Agafi, i to jest już maseczka łopianowa. Myślę, że ona ma ładniejszy zapach i jest to y, maseczka, która wzmacnia włosy i y, przywraca im, prawda, siłę, elastyczność, odżywia cebulki. Wszystko jest, prawda, tak samo naturalne i po użyciu tej maseczki y, stwierdziłam, że włosy są właśnie takie delikatne, dobrze się rozczesują. Na pewno będzie to jeden z moich ulubieńców. I tak, tą maseczkę kupiłam za jakieś szesnaście złotych, tą już kupiłam za trzynaście, ale na stronach internetowych nawet można te maski po dziesięć złotych kupić. Jak chcecie, to mogę dać Wam na dole link. Oprócz tego jeszcze mam maseczkę, tak ona wygląda, Łaźnia Agafi. Jest to maska stymulująca wzrost włosów. Oczywiście też jest na bazie składników naturalnych. Odżywia nam, prawda, skórę głowy i włosy. Jest już jej dużo mniej niż tych masek. Tych masek, tej maski w tym pudełeczku jest trzysta mililitrów. Tutaj jest trzy razy mniej, czyli sto mililitrów. Cena cztery pięćdziesiąt. Można kupić taniej, można kupić drożej. I, i też jest fajna ta maseczka, zaczęłam używać, ale no jeszcze o ich działaniu ym, jako takim nie mogę nic więcej powiedzieć. Oprócz y, tych masek y, stosuję już od jakiegoś czasu taką mgiełkę z wyciągiem z, burszty, z bursztynu jantar. Wcześniej stosowałam taką wcierkę na włosy, ale muszę powiedzieć, że wcierając w skórę głowy, po prostu te włosy jakoś jeszcze bardziej mi wypadały. Nie wiem, czy to jest efekt takiego, em, nie wiem, jakiegoś takiego działania negatywnego, mechanicznego, em, drażnienia, czy, czy, czy coś, nie wiem jak to powiedzieć. Ym, tutaj tą mgiełkę można używać codziennie, nie obciążona włosów i na mokre albo na suche włosy spryskuje się po prostu, prawda, z odległości. O, taka mgiełeczka, nie wiem czy to widzicie, yy, używa się jej, ona ma nawet taki delikatny yy, zapach i ona wzmacnia te włosy, nie obciąża ich i regeneruje. Jest to akurat tutaj do włosów zniszczonych mgiełka przeznaczona. Cena około osiem złotych, bardzo wydajna. No i myślę, że warto użyć sobie takiej mgiełki, spróbować, jeżeli ktoś ma naprawdę takie włosy zniszczone, wypadające i boi się wcierać cokolwiek, żeby, prawda, te włosy jeszcze bardziej nie łamały się, nie wypadały. Oprócz tego yy, zaczęłam też stosować yy, oleje, olej, a nie przyniosłam, mam taki olej z Amli, prawda, do ciemnych włosów i on ma taki specyficzny zapach, ale jest naprawdę fajnym olejem. Może na następ-, w następnym filmiku Wam pokażę, cena, nie wiem, już nie pamiętam, ale też około trzynaście złotych w jakimś sklepie takim zielarskim.
No i oczywiście inne oleje, olej ym, lniany można stosować na włosy, kokosowy. Ym, to przyznam się, że już mniej razy stosuję te oleje, bo to jest takie uciążliwe nakładanie y, oleju, później zmywanie. Y, nie każdy szampon, prawda, zmywa nam dobrze te y, oleje. A i jeszcze wspomniałam, że yy, właśnie szampony, jakie używam, ostatnio używam taki dziecinny szampon do mycia włosów, który no jakoś nie obciąży nam y, ich, y, nie zawiera S L S-ów, y, silikonów różnych, prawda, y, barwników i y, substancji zapachowych. Tak, a używałam jeszcze wcześniej przed tymi maseczkami takich masek y, z Kallosa, maska... Mm, Maska, ym, o, zapomniałam, wypadło z głowy, maska, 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 mle, mleczna maska, maska mleczna, maska właśnie taka keratynowa, one też bardzo ładnie pachną, są fajne, wydajne, no i tanie, bo taki, takie pudło kosztuje około dziesięć złotych. Co jeszcze? Ym, oczywiście Tangle Teezer, bardzo dobra szczotka, która masuje nam włosy przy rozczesywaniu, rozczesuje najpierw dół, później górę, masuje, masuje, także później czuję krążenie yy, krwi w głowie normalnie. Nie, ona nie drapie, tylko po prostu nam tak jakby równomiernie, yy, yy, no, równomiernie masuje i yy, jakby odżywia tą skórę głowy przez rozprowadzaną tam pod skórką krew. No Jezu, jak ja to powiedziałam, że można normalnie, nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Uff. Oprócz tego wszystkiego, co tu stosuję, mm, łykam wewnętrznie tabletki Mert Special, drażetki. Jest ich tutaj sześćdziesiąt. Nie są one tanie, ale myślę, że jedne z lepszych na rynku, kupione w aptece. Ostatnio jeszcze kupiłam właśnie, jak kupowałam je, była taka promocja, że ym, dodawany był taki mus z kolagenem lub z kwasem hialuronowym, który y, pięknie nam y, dba jeszcze o naszą cerę. Także myślę, że fajnie sobie kupić jeszcze coś z takiego, z takim dodatkiem. O działaniu tych drażetek możemy też powiedzieć, czy one działają, czy nie, po używaniu dłuższym, około trzech miesięcy.
Do tego jeszcze kupiłam y, takie coś jak Olifemin Q dziesięć. To podpatrzyłam u Bogusi Spryszyńskiej. Ona kiedyś mówiła właśnie też, że stosuje coś takiego. I to są kwasy omega trzy, sześć, dziewięć i koenzym Q dziesięć. To są oczywiście oleje. Olej z nasion lnu, olej z nasion ogórecznika, olej rybi, koenzym Q dziesięć, witamina E. I to jest tą jedną kapsułkę dziennie łykam, ona jest bardzo duża, no ale można ją nawet rozgryźć. Jak ktoś nie lubi smaku jakiegoś takiego oleju, no to myślę, że popijając dużą ilością wody poradzi sobie. A to, to jest drażetka mała, yy, różowa, taka yy, okrągła, bez trudności można sobie to yy, połknąć. I ostatnio też kupiłam sobie coś takiego, wierzbownicę drobnokwiatową. Jest to taki wyciąg z ziela tej wierzbownicy. I yy, to działa nam na układ moczowy, z którym ja też mam y, problemy i też właśnie y, co, co on robi? Y, wspomaga, wspomaga y, naszą gospodarkę hormonalną, tak jakby. Y, tutaj y, Julia mówiła o tym, także jak chcecie, to y, sięgnijcie do y, filmików y, Julii. Tak, i to dwa razy dziennie y, stosuję od jakiegoś czasu. Nic nie mogę na razie powiedzieć o działaniu. Y, od jakiegoś miesiąca właśnie stosuję y, tabletki, y, maseczki y, i muszę powiedzieć, że no te włosy trochę mi mniej wypadają. No i y, będę się starała y, właśnie takie pielęgnować, żeby były w jak najlepszej kondycji. Mam zamiar też podciąć je. W sumie tak codziennie noszę je spięte. Staram się używać jakiejś klamry czy spinki, nie obciążać ich gumką taką, która dodatkowo by jeszcze je łamała czy wyrywała. Przepraszam, że może ten filmik był taki chaotyczny, jakoś um, nieskładny. Jest to mój pierwszy filmik. Od dawna już starałam um, się jakoś tak nagrać coś. Kilka filmików już nagrałam, ale niestety one mi nie odpowiadały i może jestem za bardzo krytyczna do siebie, ale ten jest jaki jest. Wstawię go, zacznę istnieć na YouTubie, chcę być razem z Wami, chcę być razem z dziewczynami, które nagrywają.
Kocham filmiki na YouTubie, zaprzyjaźniłam się z dziewczynami, słuchając ich porad, oglądając ich filmiki, komentując pod filmikami. Lubię Was, bądźcie ze mną, mam nadzieję, że mnie też polubicie. Kciukujcie, oglądajcie, czekajcie na następne filmiki. Do zobaczenia. Fajnie, że jesteście. Pa, cześć.